X D. Dzisiaj będziemy otworzyć z Karnetu Zadymiarskiego dwa megaboxy. Tutaj. Otworzymy sobie pierwszy, a drugi zostawimy sobie na koniec. Więc otwieramy. I pięć przedmiotów nic nie będzie. Monety, Pan P, Mortis, Gale. Mamy? Nie, nie mamy. Rico, ośmiobitowiec i to będą... Nie, nie będą klejnoty. A drugi sobie otworzymy później. Zagramy sobie, zobaczymy jakie mamy zadania tutaj. Pokonaj, wygraj sześć. Spróbujemy tutaj dobić... Mm, pokonaj czterdziestu zadymiarzy krukiem. Mam nadzieję, że się uda. Ja i, kupiłem sobie właśnie tutaj y, do Mortisa gadżet za tysiąc. I jest tu do kruka gadżet y, wzmacniać obrony. Lecimy z pierwszym i to będzie solo. Zobaczymy, jak nam pójdzie krukiem. Nie wiem, bo mam bardzo mało życia, więc chyba nie najlepiej, ale zobaczymy. Tutaj Bibi. Dobra, nie będziemy już sojusz tutaj robić, bo sojusz później nie zabijają przy tym, przy sojuszy. Aha, dobra. Jako ostatni jeszcze. sześć minus. Inna, i w inną tutaj w zadymę bierzemy. Ale za pięćdziesiąt aż za pięćset. No, opłaca się, ale to dużo. Dobra. Tutaj otrujemy moją trucizną. Dobra. Już mamy tutaj. Dobra, i mamy gola. Kruk jest bardzo szybki, co ośmiobitowiec nie nadąża po prostu za nim. Więc strzeliliśmy już jednego gola. O, ma gadżet, ma gadżet, ma gadżet. Dobra, zginie. Dobra, te miny tutaj. Niech wybuchną. A, dostałem. Dobra, gościu zginie. O, i wziął mnie. Ale mamy tarę na, na yy, Gwiezdnej Mocy. Więc dobrze nam pójdzie. Ktoś nas, ktoś nas ogląda. Dobra. Ośmiobitowa zatrujemy. Ale gościu przeżył.
Dobra. A, nic to nie pomogło, ale tylko za tyłem. I my chyba dzisiaj, jak kupimy Megaboxa, to na pewno będziemy mieć osiemdziesiąt jeszcze monet. No i kupimy ten gadżet, że jak, że jak po prostu atakuje, to że mm, ma taką po prostu swoją, mm, jakby to powiedzieć, tarczę ma swoją. I robi mu się, ale kosztu- gadżety są bardzo drogie, bo kosztują często tysiąc monet aż, więc są drogie. Zobaczyliśmy, dwóch przeciwników pokonaliśmy, no nie no. No nie najlepiej. Dobra, lecimy z następnym meczykiem. Dobra, yy, mamy tutaj całkiem dobry skład. Ci mają tylko tak na daleko i blisko mają tych zadymiarzy swoich. Dobra, wzięli, wzięli. Mamy tu. Biegniemy. Podajemy. Ale tu jest pamka, więc będzie trudno. No i już nas wzięła. No ale gola trafili. Dziwne, że w ogóle ta szelka nie służyła ulta. Dobra, otrułem ich, chociaż i tak zginąłem, ale pomogło. I powinniśmy chyba... Nie. A, no bo tik jest sam to. Dobra. Strzel... Gola? No nie, no wzięła nas. No. Nie wiem, po co służyła ulta, jak przecież moja trucizna i tak by ją zabiła, ale dobra. Mm. Skupmy się. Mm. Przeciwnicy mają piłkę. Dobra. Strzelił nas pokonać. Dobra, tamta. Tutaj. Bierzemy piłkę i lecimy z nią. No, skoczyłem. Chciałem jeszcze tą piłkę dobić, ale strzelił już sulta. No jeśli będziemy tak robić to, co dwóch przeciwników, no to chyba nam się nie uda. Ale jak widzicie, mamy do zadania coś, gra w parze, więc zagramy. Powinno nam więcej tu zadymiarzy, trzech chociaż. No nie, mamy B, no to nie najlepiej. Bo, bo takie, dobrze jak jest na przykład dwóch ze mną w składzie, bo niektórzy mają mało życia, a niektórzy mają dużo, więc nie najlepiej tu trafiliśmy. Ale dobra. Mam nadzieję, że tak jak ja.
I tu ktoś był. Tu ktoś. O. Ja się tu boję, bo, bo, bo dostaniemy ten, dwa cuby. Dobra. Wzięliśmy. Dalej, dalej, uciekaj. Dobra. Nie. Sześć. Pięć. Trzy. Jeden. Dobra. Jesteśmy. Ja tu, ja tu mam ulta do uciekania. Czy ktoś będzie chciał mnie pokonać? Wzięli kogoś. Ja oni mnie wezmą. Dobra. Uciekliśmy, uciekliśmy, ale nie na długo. Dobra, udało nam się. Ale tu El Primo stoi. E, a nie zrozumieli się, bo tam miał iść El Primo. Wzięliśmy kogoś, ale i tak mamy, bo zostało nam jeszcze ten, to tysiąc to trzynaście kilo. No i wzięli. A jakbym miał jeszcze to dwa, to byśmy już wzięli jego. Ile? Jeden, ale za to mamy pokonać dwudziestu czterech przeciwników. Więc całkiem dobrze. Jak widzicie, tutaj brakuje nam i dostaniemy tysiąc monet do, do ulepszenia lub do kupienia gadżeta. Dobra, to będzie ostatnia na-, walka na dziś. I mamy tutaj dwóch yy, yy, legendarnych zadymiarzy. Całkiem fajny skład. I tu ktoś... No, tara, tara. Ewakuacja. Nie, nie zupełnie. No i wziął nas. Nie wziął jednak. A, dobra, spoko.
Let's settle this beef.
Jeszcze ostatnia. Mam nadzieję, że chociaż jednego zadymiarza pokonamy. Tutaj. O, Emz. No, taki. Ten dobry będzie skład.
Chociaż jak tu widzę Poco, Mortis. Dobra. Mm. Dobra. Ten Poco w ogóle na mnie nie zwraca uwagi. Więc mogę sobie na nich nabić ulta. O, ból, ból, ból. Też nabiję się sobie na siebie ulta. Dobra, nie ma co, go, co mu to przeszkadzać. Ale już, już Jessie, Jessie zginęła. Nie, Jezu, ten. Mm, zginęło moja, ta. Yy, Penny. Nie, Emz. Nie przez tą Jessie. No i znów ten skin, co był darmowy, tu grają nim. Dobra. Nie, nie skaczę na skrzynka. Wiedziałam, żeby nie skakać, ale też mnie skusiło tam. Pięć minus. No przegraliśmy. I otworzymy sobie na koniec odcinka mega, mega skrzynkę, więc otwieramy. Pięć przedmiotów nic. sto siedemdziesiąt pięć monet, da, punkty mocy Daryla, Penny, Max, Kyle, Tick i to tyle. I mamy, jak widzicie, tysiąc monet. I kupimy sobie gadżet. Raz, dwa, trzy. I mamy gadżet. Na dzisiaj to by było koniec. I mamy tutaj nowy gadżet. Czekajcie jutro na nowy odcinek. Więc pa!